Mateusz Kaniowski, razem ze mną Konopski, więc to się pięknie rymuje, siemanko.
Witam, cześć.
Chciałem powiedzieć, że jako bardzo młody człowiek bierzesz na siebie naprawdę wielkie brzemię. Czy ty sobie z tego zdajesz sprawę?
W sensie? W jakim?
W takim sensie, że wiesz, w bardzo młodym wieku stajesz się osobą mocno rozpoznawalną, walczysz cały czas z druidem w internecie. No i wiadomo, zawsze jest dużo hejterów, zawsze jest dużo osób, które będą za tobą, ale nie wiem, czy ty już wiesz o tym, że za kilka lat będziesz myślał, ja pierdykam, w tak młodym wieku ja robiłem takie rzeczy i na pewno też niektórzy jeszcze będzie żałował.
Wiesz co, na pewno jest to duża presja. Też nie spodziewałem się, że ten rok taki będzie, że tak nagle się, wiesz, to wszystko pozmienia, że wyjdzie afera za aferą, że tutaj z druidem będę się przepychał 7 miesięcy. Więc dosyć, wiesz, szalone papiery, ale już z tego raczej chcę odbijać. Raczej na konferencji już tak podchodziliśmy do siebie bardziej pasywnie z Wardęgą. Mieliśmy też małą rozmowę przed konferencją. I wydaje mi się, że ja i on mamy już tego dość, bo no jest to obciążające mocno, jak chodzi o głowę.
Jak to merytorycznie wygrał?
Merytorycznie. Całą dramę. Myślę, że to już widzowie muszą zadecydować.
Ale ja pytam w twojego, wiesz, jaki ty masz odbiór tego, kto wygrał, bo każdy ma oczywiście własny.
No to wiadomo, nie będę mówił, że Wardęga. <laughs> Ja.
Wygrałeś.
Wiesz co, no teoretycznie on puścił ostatni film, ale ja już chcę zabrać zabawki z tej piaskownicy i oczywiście mógłbym zrobić na to odbitkę, zrobić jeszcze milion odbitek do końca roku, wymieniać się filmami, ale mi się nie chce. Mam tego dosyć, bo niech już ma, niech już se ma ten ostatni film i niech widzowie stwierdzą, kto tutaj wygrał.
Czy mógłbyś powiedzieć głośno, który jesteś rocznik?
2002.
Pytam o to z tego powodu, że wielokrotnie myśląc o swoim życiu, jak mam teraz 28 lat, mam takie, że co ja robię, jak miałem lat 18, 19, 20 i tak ma każdy, nie tylko ja, że Boże, jak ja byłem młody i głupi. I zawsze jak rozmawiałem z Wardęgą o tobie, kiedy jeszcze, wiesz, mieliście ten sam początek dramy, to właśnie on też do tego tak podchodził, że ty jeszcze jesteś młody i nie do końca chyba zdajesz sobie z tego wszystkiego sprawę. I to mnie bardzo ciekawi, jak ty w ogóle to odbierasz, jak ci się żyje z tym w tak młodym wieku.
Kurczę, od zawsze miałem troszeczkę inne podejście do życia niż rówieśnicy. Ja na przykład, wiesz, zamiast chodzić na imprezki, upijać się, to robiłem filmy z Fortnite, <laughs> więc gdzieś tam zawsze nad tą pracą strasznie bałem się przyszłości, jak byłem młody. Jak miałem młody, w sensie miałem te 14-13 lat, bardzo chciałem, wiesz, wiem, że dalej jestem młody, ale wiesz, jak byłem jeszcze młodszy, to bardzo bałem się tego, że wiesz, że pójdę do zwykłej pracy, na studia i po prostu będę musiał żyć, wiesz, według tego schematu takiego założonego przez społeczeństwo.
Nie, no tak.
Zawsze chciałem się z tego wyrwać, miałem jakieś takie, wiesz, wyższe marzenia i ambicje, żeby po prostu coś zrobić więcej. No i udało się, nie? Z tym kanałem.
Nie wiem, czy będę tego żałować na starość, że nie bawiłem.
Nie no, myślę, że pieniążki i wszystko, co teraz zarabiasz, no zarabiasz na pewno dużo więcej niż normalny, przeciętny człowiek i to w tak młodym wieku. Natomiast jestem ciekawy, jak ty z tym żyjesz z tego względu, że no wiadomo, że grupa docelowa freak fightów jest mniej więcej właśnie w wieku od 15 do 30 roku życia, ale najwięcej tych zainteresowanych osób jest w takim wieku 17, 21, 22. I o ile my, mając lat te 28 czy 30 parę jak Wardęga, obcujemy z tak młodymi ludźmi jak ty, tylko gdzieś wiesz, a tu ktoś nas spotka w sklepie, a tu gdzieś, a ty masz to wszystko na co dzień, czyli ty to największe stężenie tego, że nie da się przejść przez chodnik bez zdjęcia, masz to na co dzień i to w takim najgorszym wydaniu.
Powiem ci, że to nie jest aż takie inwazyjne, jak ty to przedstawiasz.
Naprawdę?
Naprawdę jest w porządku. Wystarczy, że zdejmę okulary, to jest mój...
A, no to mów, że masz sposób.
Mam patent. Ściągam okulary albo zakładam czapkę i nikt mnie nie rozpoznaje. Nawet w galerii sobie mogę chodzić na spokojnie, ale
To mnie zaskoczyłeś teraz.
nawet na ulicy, jak chodzę normalnie ubrany, w okulary i wiesz, tak wyglądam jak na odcinkach, to też nie jest to jakieś takie męczące i inwazyjne, tak szczerze.
No dobra, to nie trafiłem z pytaniem. Zupełnie wszyscy inaczej to przedstawiają niż ty to powiedziałeś teraz.
<laughs> Powiem ci, nie ma problemu.
Bo ty teraz jeszcze się uczysz? Albo dopiero będziesz wszedł na studia, czy już jesteś?
Rzuciłem szkołę. Rzuciłem szkołę, nie poszedłem na studia.
Rzuciłeś liceum.
Ja mieszkałem w Anglii i w Anglii skończyłem college na kierunku biznes i prawo.
Czyli czekaj, to jest tak jakby odpowiednik liceum czy studiów?
Takie liceum, można powiedzieć.
Okej.
I po college'u mogłem sobie wybrać studia, ale stwierdziłem, że sfokusuję się najbardziej na YouTubie, bo widziałem w tym taką iskierkę, to był jeszcze czas, jak mi mój kanał zaczął tak, wiesz, mega szybko rosnąć. I stwierdziłem, że pójdę w to na całość i tak już zostało, nie? Na razie jakoś nie widzę perspektywy na studia, nie przymierzam się do żadnych na pewno, a czy się to w przyszłości zmieni, to zobaczymy.
Wydajesz się mądrym chłopakiem i mnie zawsze to zastanawia, czy... No bo wiesz, życie polega na tym, że kiedy jesteś na szczycie, to w pewnym momencie każdy chce cię z tego szczytu strącić. I ja zawsze współczuję młodym ludziom, którzy nie zaznali normalnej pracy za 1000, 2000, 3000 złotych, z tego względu, że od razu zarabiając 50, 100, 200 tysięcy miesięcznie, kiedyś dojdzie do tego momentu, kiedy jednak ludziom się to znudzi, no bo to jest normalna droga i kiedyś mam wrażenie, że będzie ogromny problem z młodymi youtuberami i w ogóle influencerami, bo kiedy im się skończy to źródło do ogromnego dochodu, będą musieli nagle pójść do nowej pracy, normalnej. I nagle zarabiać 2, 3 tysiące i myślę, że dużo osób nie będzie sobie w stanie kompletnie z tym poradzić. Czy w ogóle myślałeś o czymś takim? Że to może kiedyś przyszłościowo być ciężkie?
Jak najbardziej. Ja w ogóle nie obieram YouTube'a, internetu jako, że ja się tym będę zajmować za 10 lat.
O proszę.
Ja w ogóle nie widzę w tym jakiejś takiej dłuższej przyszłości, bo to, nie wiem, ja na przykład w wieku 30 iluś lat by mi było wstyd <laughs> robić tego YouTube'a.
Gościu, mam 28.
<laughs> Ale to robisz wywiady, nie? To jest inne. Jakby byłoby mi wstyd siedzieć w branży, w której aktualnie siedzę, nie? Bo jestem młody, lubię sobie opisać jakąś głupią dramę, lubię sobie, no nie wiem, jakiś randomowy shit z TikToka opowiedzieć, bo to jest śmieszne, to mnie bawi. Natomiast myślę, że za te 5-10 lat odkładam aktualnie pieniądze, będę się chciał czymś innym zająć.
No właśnie, czym na przykład? Gdzie można zarobić takie pieniądze jak na YouTube?
Nie wiem, jeszcze
No <laughs> właśnie, to jest mały problem.
rozkminiam tą opcję, no ale też nie mam takiego lifestyle'u, że wiesz, chodzę w jakimś Gucci, wydaję, wiesz, całą zarobioną kasę na jakieś ubrania.
No, bardzo dobrze.
Najbardziej co mnie odkleiło, to że samochód kupiłem fajny, ale to
Każdy, kto naprawdę ma pieniądze, nie musi się flexować ciuchami, tylko musi mieć chatę, dobry samochód i jest wszystko fajnie.
Dokładnie. Więc raczej odkładam tą kasę na to, że jak już bardziej podrosnę, ten mental będzie już bardziej ustawiony, to chciałbym to zainwestować w jakiś taki przyszłościowy biznes, bo ja jestem tego w 100% świadom, że kariera internetowa jest ulotna i to nie będzie trwało wieczność. Ja wiedziałem to od pierwszego dnia i od dnia, kiedy miałem, wiesz, od miesiąca, kiedy miałem najwyższy przychód. Wiedziałem, że to nie będzie na zawsze i wiem, że to się skończy. To nie jest trwałe. Niektórzy żyją w takim przekonaniu, że o dobra, zarobiłem 50 tysięcy w tym miesiącu, to wydam 45 na imprezki, kupię kolegom to, tamto, wydam na Gucci itp. Ja takiego podejścia nie mam, raczej tak myślę przyszłościowo.
Brawo, ale właśnie sobie zdałem sprawę, że mówiąc o tym, że w wieku 30 lat wstyd byłoby mi robić YouTube, ty nie zaatakowałeś mnie, no bo sam powiedziałeś, że wywiady, ale zaatakowałeś Wardęgę.
<laughs> No, między wierszami tak, powiem ci, nie wiem. Znaczy Wardęga już jest takim dinozaurem YouTube'owym, tak? On tutaj siedzi od 12 lat czy 10.
Czyli powinno być mu wstyd.
Nie, nie uważam. <laughs> Chociaż powiem ci, że w jego wieku raczej nie zajmowałbym się takimi tematami, nie? W sensie, nie wiem.
Jak wojna z dwudziestolatkiem.
No, raczej bym nie chciał czegoś takiego robić. Znaczy wiadomo,
Wiesz, jeszcze nie jesteś w tym wieku, żebyś mógł wiedzieć, co on dokładnie ma w ten, ale rozumiem, co chcesz przekazać.
tak, że no wydaje mi się, że za 10 lat będę już na tyle dorosły, że jakieś takie internetowe, wiesz, wojenki, jakieś dramki, nie będzie mnie to interesować, będę miał to, wiesz, no w dupie po prostu.
Ja rozumiem, że ty chcesz walki, prawda? Z Wardęgą.
Nie. Chciałem rzeczywiście, sam Wardęga chciał ze mną walkę, natomiast było to na niezbyt fajnych warunkach dla mnie. Nie wiem, czy jesteś...
Mów.
Padła propozycja od Wardęgi 2 tygodnie przed galą 11, kiedy on był, wiesz, w treningu, ja nigdy na macie w tamtym momencie jeszcze nie byłem. I wtedy No, nie chciałem dać sobie spuścić pierdzielu Wardędze. Teraz trochę żałuję, że nie wziąłem tej walki, ale stwierdziłem, że nie będę ryzykować i no ostatnio jak mu zaproponowałem walkę, jak już, wiesz, byłem w treningu już od kilku takich solidnych miesięcy trenowałem, to on stwierdził, że nie chce ze mną walczyć i on chce chyba z Nitrem teraz walczyć, bo oboje mają 0-2 rekord, więc wydaje mi się, że taka jego walka z Nitrem byłaby bardziej ciekawa. Ja też mam warunki fizyczne mocno na moją...
Właśnie, mówisz, że masz 1,90 m.
Słucham?
Mówisz, że masz 1,90 m, pamiętam.
Nie, nie mówiłem tak.
A ile masz?
Ja mam 1,88 m.
No właśnie.
<laughs> Wardęga ma 1,70 m, więc nawet wiesz, wzrostowo to niezbyt by było dla niego na korzyść, nie? Nie chcę tej walki, w dupie to mam.
Dobrze, Konop, jak ty widzisz swoje szanse przez pryzmat tego, co xayoo zrobił Nitrowi?
Dobrze się zaprezentował. Nie można negować tego, że jak na debiut poradził sobie z Nitrem dobrze. Natomiast wydaje mi się, że tutaj przede wszystkim Xayowi dała duża ta przewaga fizyczna, między innymi kilogramów, bo mimo wszystko tam było chyba z 10 kilo różnicy w dniu walki. Było też mocno, znaczy wzrostowo nie jestem pewien, jak to wyglądało, ale Nitro był niższy. I aktualnie xayoo ma przeciwnika, który wzrostowo jest wyższy od niego, który kilogramowo nie będzie odstawał o 10 kilo, tylko będziemy w podobnej wadze, który naprawdę przykłada się do tych treningów.
A dobrze ci idzie?
Tak.
Bo to się ma, albo się nie ma.
Słucham?
Bo to się ma, albo się tego nie ma. Masz to?
Uważam, że mam. Zresztą,
Czyli możesz znokautować xayoo?
wiesz co, nie, raczej o knockout bym tutaj się... Nie, raczej myślę, że knockout to jest już coś, co tacy bardziej doświadczeni zawodnicy mogą zrobić. We freakach rzadko bywają knockouty, chyba że wielki byk Szeliga cię trafi w szczękę. Tutaj wątpię, że ja czy xayoo mamy siłę na knockout, czy żeby kogoś tak ustrzelić. Ale myślę, że kondycyjnie byłbym w stanie go wygryźć.
Dobrze, Konop, dziękuję bardzo za wywiad, powodzenia. To był pierwszy wywiad Konopa.
Yeah. Dzięki wielkie.